Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. E, tym razem takie wyzwanie. Chcę się rozprawić z takimi właśnie tutaj wyłącznikami różnicowo-prądowymi, bezpiecznikami, zabezpieczeniami, zwał jak zwał, <laughs> różnie to się nazywa, ale wiadomo, wiadomo o co chodzi. E, mamy tu na wadze ponad pięć kilo tego, no, pięć kilo trzysta sześćdziesiąt dwa gramy. E, tu już kilka, o tak ten czy ten już takie rozbrojone. E, tak jak widać właśnie w środeczku, no to jest miedziucha, sporo miedzi. Może jakieś mosiądze się trafią, może jakieś styki srebrne, nie wiem, zobaczymy. E, plan jest taki, żeby no, przez weekend się z tym rozprawić. Nie wiem, czy to w tej chwili teraz na, na warsztacie zrobię wszystko. E, jeszcze się zastanawiam, jak to zrobić, czy to porozbijać, porozwalać, czy zacząć to rozkręcać. No ale dobrze, zaczynamy od pięciu kilogramów trzystu sześćdziesięciu dwóch gramów i zobaczymy, ile z tego wyjdzie, jaka będzie tutaj wartość tego wszystkiego, no bo wiadomo, tu jeszcze, o, jeszcze będzie miedziuszko, będą kabelki, tu jeszcze są, tak więc to sobie wszystko mm, policzymy. No dobra, no nie ma co <laughs> przeciągać, trzeba się za to zabierać. Zabieramy się za e, bezpieczną, niebezpieczną robotę. Zobaczymy, <laughs> jak to wyjdzie. Dobrze, życzę wszystkim miłego oglądania i będziemy jeszcze, myślę, że jeszcze w międzyczasie coś tutaj komentować, coś opowiadać. Dobrze, lecimy z tematem.
No i patrzcie, tu by się wydawało, wydawało, że to jest miedź, nie? A to jest jakaś stal miedziowana. Często można się właśnie naciąć. Tu też wszystko jest magnetyczne. Oprócz tego tu tworzywko. O, to też stalowe. Dobra. Oddzielamy sobie tylko miedziuchę. A co to jest to? Miedź czy mosiądz? Zaraz sprawdzimy. Żółte, a więc mosiądz mamy, tak? No tak będzie kolorowo, no to odcinamy. Miedziucha do miedziuchy. Na mosiądz sobie już coś zaraz przygotujemy. O, taki pojemniczek. A reszta, no niestety, to jest wszystko złom. Coś tu jeszcze jest. Aha, tu będzie mosiężny ten. Dobra, wydobędziemy tą blaszunię. No i ładny kawałeczek miedzi ucieka. Pyk. No i tak, kolejny tutaj element rozłupany. Eee, no i co my tu mamy? Czy tu się sytuacja powtarza, czy nie? No tak, to przyciąga, ale tylko na tej cewce tu jest miedziuszka. No i taka właśnie zabawa. Taka kopalnia miedzi. No niestety złom. To to samo. No, wszystko, patrzcie, przyciąga. Ale nic, rozbieramy.
O, ale tu jest kawałek miedzi. I co? Miedź czy nie miedź? Oto jest pytanie. Wygląda miedzianie, a niestety jest przyciąganie. No, ale może się trafi taki miedziany temat. Tak więc będzie złomik. O, cyk, cyk i takie blaszki stalowe. No i co no? Połupiemy sobie jeszcze w ten sposób młotem. Ponabijamy, ponaparzamy i wszystko porozdzielamy do takiej selekcji. Czyli taką lżejszą robotę sobie zostawimy. Dobra, lecę z tematem. Trzeba trochę tutaj wykorzystać ten moje kowadło. Niektóre tworzywo jest bardzo takie kruche, że od razu pęka, a niektóre takie miękkie i się łatwo nie poddaje. No i tak, godzinę później <laughs> normalnie czułem się, jakbym dłubał orzechy. E, masa, masa tej dłubaniny, no ale nic, udało się wszystko tutaj rozebrać. E, także godzinka za mną. E, no i co tu mamy? Patrzcie, cały, całą tutaj tą blaszkę tego urobku. No tu oczywiście ta miedziucha, którą się udało na początku roz-, rozdzielić i trochę te, tego mosiądzu. E, w jednym z tych elementów był taki trafoczek, a więc zaraz sobie go zdemontujemy tak, żeby jeszcze coś tu się działo na filmiku. Oczywiście dorzucimy już miedziuchę do, do tego. Dobra, bierzemy się za e, demontaż transformatora.
No i jest fajnie. Dwa takie pulpeciki wpadły z tego trafoczka, normalnie rozebrany ręcznie, bez żadnych tutaj mechanicznych tematów. No i dobrze, plan jest taki, że ja oczywiście wezmę to z sobą do domu na taką dłubaninkę. Będzie co wrzucić do kubełka gałgana, a więc w poniedziałek będzie podsumowanie. E, co, zważymy sobie to, to wszystko, ile to wszystko waży. Ja sobie to oczywiście w domu wszystko rozsortuję, rozselekcjonuję. O, aż jestem ciekaw, ile z tego wszystkiego zostało. Dobra, wyciągamy wagę. Jest waga. E, teraz co? A, tackę weźmiemy. Pyk. Do tej tacki wszystko się wsypie. E, tarujemy. Na początku wszystkiego było pięć kilo trzysta dwadzieścia sześć gram, tak? Dobrze, teraz sobie to wszystko tu wsypiemy. Zobaczymy, ile nam zostało. Tak. Tak, tak. Sporo tego jest. Już mamy dwa kilo sześćset siedemdziesiąt dwa. No to sporo ubyło. Dobra, do, dosypiemy to, to do puli, bo tak to będę wszystko sortował. Dołożymy miedziuchę. O, takie ważenie. O, pyk. No i co mamy? dwa kilo siedemset czterdzieści osiem gram. Czyli na wstępie było pięć kilo trzysta sześćdziesiąt dwa gramy. Odjąć te dwa siedemset czterdzieści osiem, czyli dwa kilogramy sześćset czternaście gram już odpadło. Dobrze, policzyłem to wszystko <laughs> na kalkulatorku, żeby nie było, że tak mi sprawnie idzie liczenie. E, dobrze, wiecie, że się często mylę. No dobra, no, czyli co? E, te dwa kilo siedemset czterdzieści osiem gram, że tak powiem, złomu, to jest sam czysty złomik, no niewiele tu już jest tego plastiku. Biorę na dłubaninkę do domu. No i w poniedziałek zapewne będzie odcinek e, z kubełkiem gałgana. Także już możecie obstawiać, ile tego mniej więcej będzie, ile będzie miedzi, ile będzie złomu. Mosiądz też tu widzę troszeczkę aluminium, ale naprawdę troszeczkę będzie. Chyba przewaga będzie złomu jednak.
E, potem obstawiam miedziuchę. No i reszta mosiądz i, i aluminium. No ale zobaczymy, jak to będzie. No takie coś już można spokojnie zabrać do domu i się z tym pobawić, podłubać magnesik, śrubokręcik, kombinereczki. No, dobry film i czas fajnie zleci. I dobrze, no nie ma co przyciągać. Wypatrujcie poniedziałkowego podsumowania. Zobaczymy, ile do kubełka gałgana wejdzie, ile z tego w ogóle wszystkiego wyjdzie. No, dłubanina wstępnie jak z orzechami, z rozbijaniem orzechów, także dobrze, że mam ten warsztat, no bo w domu to bym to naprawdę narobił dużo, dużo syfu. Dobrze, że jest magazyn, bo jest gdzie to trzymać. No i co, no, nie ma co przeciągać. Wypatrujcie kolejnych odcinków. Jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!